Prosimy księży prałatów o udzielenie nam swojego błogosławieństwa dla wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Kochani, naśladując mędrców ze wschodu, przybyliśmy do Bożej Dzieciny, aby złożyć Mu pokłon, nasz hołd, uwielbienie. Gratuluję organizatorom, wszystkim uczestnikom tego wspaniałego orszaku. Niech Boża Dziecina obficie Wam wszystkim błogosławi. I my, kapłani, z serca udzielamy tego błogosławieństwa. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Do spotkania za rok na podobnym orszaku.
Do zobaczenia. A teraz, proszę Państwa, tradycyjnie na zakończenie orszaku zaśpiewamy najpiękniejszą polską kolędę Bóg się rodzi.
Ale może zanim jeszcze zaśpiewamy, proszę Państwa, myślałem, że już nic nie powiem na żywo, ale jeden najważniejszy aktor został pominięty. Dzisiaj w rolę aniołka wcieliła się Milenka. Brawo dla dzieciaczka, ona najbardziej zmarzła. Brawo, Milenka.
Czy jeszcze któryś z króli chciał przemówić? Nie. Rozumiem, że możemy zacząć śpiewać. Bóg się rodzi. Uwaga, kochane dzieci trzymające baloniki. Podczas ostatniej zwrotki podnieś rączkę, Boże Dziecię, wypuścicie baloniki w niebo. Bardzo proszę, śpiewamy Bóg się rodzi. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo Nad ziemiany Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosąc dary Panu w dani, mirrę, kadzidło i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Uwaga dzieci, teraz wasze zadanie, najważniejsze. A wszyscy śpiewamy. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.